Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Optamusss i w tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zrobić portal na przycisk. Zapraszam. Portal wygląda mniej więcej tak i ma takie zastosowanie. Odpalamy i gasimy. Teraz pewnie się pytacie, po co mi portal na przycisk, skoro mogę mieć zwykły portal? Odpowiedź jest prosta, ponieważ jest teraz pięć procent szansy, że z portalu wyjdzie zombiak z piekła. No i dobra. Wiecie, odpalamy, odpala się, wszystko fajnie, no i gasi. Dobra, teraz pokażę, jak to zrobić. Zapraszam do oglądania. Ok, będziemy potrzebowali jakiś materiał do obudowania, yy, przycisk, dozownik, obsydian, yy, ogniste kule, czerwony proszek, przekaźnik, lepki tłok i wiadro z wodą. Teraz pokażę, jak to zrobić. Zaczynamy od zrobienia portalu. Teraz, gdy zbudujemy portal, kładziemy z tyłu taki nasz blok do budowania. Teraz tu kopiemy dziurkę, kładziemy dozownik, tu także i kładziemy przyciski. I OK. Teraz w tym miejscu kładziemy jakiś bloczek, czerwony proszek, tutaj kopiemy dołek, ponieważ tu będzie znajdował się nasz e, piston. Ja go sobie tutaj przeprowadzę. Tak. Aż tutaj. No i tutaj już można to obudować, jak się chce. Na przykład w taki sposób. No i dobra. Teraz ten czerwony proszek wyprowadzamy do naszego dozownika. Podłączamy go w taki sposób. Nic nie przestawiamy. I do dozownika kładziemy ogniste kule. Tutaj kładziemy wiadro z wodą i zabieramy się za tą część. Tutaj kładziemy jakiś bloczek, czerwony proszek i teraz bardzo ważna rzecz. Tutaj kładziemy repeater i ustawiamy go na dwa kliknięcia.
Teraz tutaj bloczek i czerwony proszek. Sprawdźmy, czy działa. Odpalić się odpalił. No i gaś. Jak się wszystko gra. Yy, teraz dlaczego, dlaczego robiłem to? Ponieważ gdybym tego nie zrobił, woda by się cały czas wylewała. No i dobra, teraz to możemy jakoś uozdobić po prostu. Na przykład tak. Tutaj na przykład jest włącz, tutaj wyłącz. No i obudowujemy na przykład jak tam chcecie. To jest tylko przykład tego. No i cóż, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli się podoba, łapkujcie. Cześć.